Dalej, grazie. Modelka. Dawaj. 360. No i skanuję nogi. Leonid. Da.
And
Okej.
Sprzeda moje zdjęcie, jeszcze zarobi na nim. A ja nic z tego nie będę miał.
Wszędzie jest lokowanie produktów. Witam, witam na kanale Buli96 w kolejnym odcinku z garażu. Dzisiaj, o, taki luźny trochę odcinek, zresztą tam widać słońce nam zagląda przez szyby, z czego się bardzo cieszę, bo to zaraz jest inny humor. I przyjechał do nas człowiek, który wykonuje, ale to jest tylko i wyłącznie moja opinia, proszę się nią nie sugerować, najlepsze ortezy na rynku, dlatego tak uważam, ponieważ kiedyś, nie wiem ile to już czasu upłynęło, miałem takie ortezy, też wykonane przez Leonida. O, tutaj je pokażę. One ważyły, skolka gram eta ważyły, stary?
1 kilo.
One ważyły kilogram, czyli 500 gram jedna sztuka. I jak widać, nie wiem czy na tej widać, na tej może słabo, na tamtej drugiej trochę strzałów przyjęły na siebie, a w związku z tym zrobiły swoją robotę, czyli bezpieczeństwo ponad wszystko nóg. To pierwszy argument, a drugi argument jest taki, że ostatnio na zawodach Super Enduro w Łodzi rozmawiałem z Dominikiem, patrzę, zakłada też ortezy, ale już troszkę nowszy wyrób. Nowszy wyrób. Gdzie te nowsze są? Gdzie te nowsze są? Nie, gdzie jest, Tomek, ta nowa orteza? Tu jest ta nowa orteza. No, to zakładał Dominik. Ja mówię, kurde, fajne. A niech tak wiszą właściwie na tym rowerze. I mi ją oczywiście bardzo polecał. Te ortezy, komplet tych ortez waży 600 gram, czyli są lżejsze. Niestety są droższe, chyba droższe. Albo za chwilę wam o cenach coś opowiem, ile kosztują. I pytam się Dominika, a nie chcesz jakichś podów, takich znanych marek? Mówi tak, i tutaj cytuję. Nawet jakby mieli mi zapłacić, żebym ich reklamował, to nie chcę, wolę te. No i dla mnie to jest argument, który przemawia za tym, aby takowe ortezy mieć. Nie będę tutaj wspominał, ile kosztuje artroskopia, ile kosztują zerwane więzadła czy wiązadła, ile kosztuje uszkodzenie łękotki czy łąkotki, no ale to kosztuje. Także wybór należy do nas, do Was, przepraszam. Ja za chwilę Wam powiem, ile to wszystko kosztuje, jakie są ceny. I teraz tak, kiedyś mieliśmy taki odlew robiony na, jak pamiętam, na nogach. Dzisiaj tego odlewu nie będzie. Skan obu nóg zrobimy taką maszyną. Gdzie ona jest? Gdzieś tutaj jest.
Po lewej.
Po lewej. O właśnie, to jest chyba ten aparat do skanu.
Nie wiem, jak to się obsługuje, ale może zaraz to nagram. To jest firma, w której możecie zamawiać te ortezy. Czy to jest lokowanie produktów? Mam to głęboko w D. Chcecie, to kupujcie, nie, to nie. Cała operacja trwa. Skanowanie, przygotowanie, jakiś tam wywiad środowiskowy. Trzeba opisać to wszystko. Do jakich sportów się to będzie używać. Trwa ponoć godzinę. Tyle trwa jednego człowieka. Niestety płatność 100% z góry, albo przelewem, albo cashem. I to jest dla mnie zrozumiałe, aczkolwiek no, bezpieczeństwo pieniędzy naszych i własnych jest najważniejsze. A no nie wiem, muszę go zapytać Leonida, co się stanie, jak umrze. Na przykład wyjdzie z tego garażu i umrze. Także takie ortezy, jak tutaj, ta wisząca, i już mówię, dla klientów w Polsce, bez względu na to, czy jesteś z Gdańska, z Wrocławia, czy z innej miejscowości, Leonid przyjedzie i one kosztują 1980 euro w sytuacji dokonania płatności przelewem. Na Polskę przez hasło, no muszę o tym powiedzieć, Buli przelewem 1900 przez bank, a w cashu 1800. Na pewno jest łatwiej, nie wiem, czy można negocjować, aczkolwiek ja tutaj próbowałem i nie udało nam się i Tomek, ile zapłacisz, żeby to było w miarę wiarygodne? Powiedz prawdę.
1800 za parę.
Czyli twój kolega również tyle samo, nie?
Tak jest.
Okej, no. Będziemy robić dzisiaj 3 ortezy i no nie udało mi się <laughs> wynegocjować nic taniej, czyli takie kwoty.
Na następny raz ja będę negocjował.
Okej, ale Tomka na pewno kojarzycie i znacie. Tomek, dlaczego zdecydowałeś się na swojego punktu widzenia na ortezę?
Bo mnie bolą kolana, już jestem po operacji jednej łąkotki i wycięcia jeszcze drugiej łąkotki przyśrodkowej i każdy sport uprawiam w ortezie.
Mhm.
A motocyklowy sport to jest specyficzna sytuacja. No, wprawdzie 4 lata nie siedziałem już na motocyklu, ale z tego co pamiętam miałem ortezę robione, nie robione, tylko kupne takie i to już była znaczna poprawa w stosunku do ochraniaczy.
Mhm.
A jeżeli ma być orteza taka miarowa i ma nie być luzu prawo-lewo na kolanie, czyli wyeliminować sobie potencjalne nawet jakiekolwiek uszkodzenie wiązadeł, no to nie ma z czym dyskutować. No, tak jak powiedziałeś, no, artroskopię czy operacje to wchodzą w dziesiątki tysięcy złotych, ból i wyłączenie z ruchu sportu i z czynności jakiejkolwiek.
Mm.
Pół biedy wycięcie łąkotki, ale już zszywanie łąkotki albo zerwane wiązadła to jest lekko 10 tygodni w plecy bez ruchu, albo bardzo niskiej aktywności, no mnie na to nie stać oczywiście.
No tak. Jasne, proste.
A poza tym nie chcę tego bólu. No.
Mm.
Ja dość urazowy <laughs> jestem w życiu, także
Tak, pamiętamy takie bliskie nacięcie kierownicą,
tak,
gdzie Tomek jeszcze tam chyba był centymetr od głównej aorty, nie?
5 mm
No.
Strasznie się jucha lała, strasznie.
No, to może nie aż tak, ale w każdym razie no dosyć szerokie, 18 szwów. Ale <clears throat> nie wracajmy. <laughs> Nie ma sensu.
Okej, ale ja rozumiem, bo ty też, no fajnie Tomek jeździ, nie? Jak na amatora moim zdaniem fajnie jeździ na rowerze. Dosłownie chyba też na takim i innym, a to zapytam zaraz na jakim innym. I pytanie jest takie, na jakim rowerze to raz, a dwa, czy te ortezy też na rower?
Z tego co widziałem, da się ściągnąć ochraniacz samej rzepki. Mogą być za ciężkie na rower, ale to trzeba wypróbować. Powiem szczerze tak, no, ja mam zwykłe ochraniacze, które bardzo rzadko zakładam w górę w ogóle. Staram się nie przewracać, ale też nie latam jakichś dużych dropów, więc możliwość tego upadku to są raczej otarcia. Co innego rower elektryczny, kiedy jedzie się rzeczywiście potok i tu już jest i ślisko.
Mhm.
Na zwykłym rowerze się tego bez napędu nie da zrobić w takim trudnym terenie. Rowerem elektrycznym już się jeździ i te ortezy, no myślę, że, znaczy ja jeżdżę w ortezach tak czy siak, tylko takich no kupnych.
Mhm, okej.
Ortezy otwarte stosuję, które zapinane tak, zakładane na kolano z szynami stalowymi z dwóch stron. Natomiast ze względu na przebyte urazy. Natomiast myślę, że te ortezy jak najbardziej się będą nadawały. No są bardzo solidne.
Tomek, a mógłbyś wziąć tą ortezę i tak do ręki i ją pokażemy jeszcze tak na zbliżeniu. A ja tylko chciałem wyjaśnić, żeby nie było jakiegoś hejtu, a jak będzie hejt, to trudno, że Tomek po prostu ma fobię w postaci światłostrętu i to nie jest wow, jakiś gwiazdor rockowy, aczkolwiek przystojny jak James Bond. No, to z tego wynika te okulary. Przypatrywałeś się nim?
Nie, znaczy widziałem je, no naprawdę odbiegają zasadniczo solidnością od zwykłych ortez.
To się wydaje takie, wiesz, rosyjskie gniotca, nie łamiotca.
Taki
To.
nie bardziej do mnie przemawia osadzenie całości tego, z tego co widziałem, gdzieś tytanowe. To jest z tytanu zrobione i to jest zatopione.
Mhm.
Co w zwykłych ortezach to są najczęściej części ruchome, dosyć składane. To jest w całości i tylko obrót występuje wokół osi. Prawdopodobnie też jest gdzieś, albo nie jest regulowane, albo jest regulowane, ale wygląda to znacznie solidniej.
Zaraz zapytamy Leonida.
No i przede wszystkim, z tego co wiem, to zwykła orteza nie ma rozsuwanego ochrony rzepki, a tutaj jest to ruchome. Ortezy poprzednie, które miałem w całości, to były chyba lity, tak mi się wydaje.
Mhm.
Wydały bardzo solidne. Ja nie narzekałem.
Wiesz, jak na lity kiedyś mówili, nie? Ponoć się to zmienia.
Nie wiem, jak mówili, ja byłem bardzo zadowolony.
Gówno lity, nie? No kiedyś tak mówili, no.
Aha, w sensie tak, a no to złośliwi zawsze znajdą cokolwiek.
Tak, no. To przed chwilą sprawdzałem, jeszcze ci wejdę w słowo.
Natomiast
Oczywiście cena stoi, nie wiem, który model, bo tak z flanki trochę, z lewej flanki nagrywamy ten film, no to pody kosztują około 4000 zł, nie? Nie wiem, może drożej, może taniej, nie mam pojęcia. Tu jest ile? 1800 <laughs> Euro, czyli jakieś 8 koła, nie?
euro. Natomiast jasne, z ceną można zawsze dyskutować.
Tak, ja jeszcze wezmę.
Ale do momentu, kiedy nie zacznie boleć.
Czekaj jeszcze, przytrzymaj tamtą, Tomek, ortezę, please, a wezmę tę starą. Dlaczego ja zmieniam? Dlaczego zmieniam? Dlatego, że po pierwsze, stać mnie, po drugie, ta wydaje się trochę, na pewno jest lżejsza, tu jest kilogram, tu jest, tak jak mówiłem, 600 gram. Ta tu już w ogóle się wydaje takie gniotca, nie łamiąca, taka, no jak rosyjski czołg, no.
Jedynym plusem, jakbym dostał taką pierwszy raz, to jedynym plusem za mną, znaczy za decyzją pozytywną o zakupie czegoś takiego przemawiało, że to jest na wymiar, bo ja mam doświadczenie z ortezami, ja przeszedłem już ich kilka, że zawsze gdzieś uwierają.
Mhm. Mhm.
I najczęstszym miejscem, gdzie orteza potrafi uwierać, to jest wewnętrzna część.
Tutaj mnie uwierała. No właśnie, dokładnie.
Ja mam krzywe nogi w ogóle.
Tutaj.
Wewnętrzna część boli najbardziej, a zewnętrzna troszkę mniej, bo to jest mięsień wypycha do pracy, ale wewnętrzna część ortezy jest rzeczywiście najbardziej tak uwierająca, a te sprawiają wrażenie mocno dopasowanych i rzeczywiście, jeżeli to tak będzie funkcjonować, bo na razie czysto hipotetycznie się wypowiadamy, to uważam, że to jest warte tego.
Mhm. No a ja teraz powiem praktycznie, bo kilka lat nimi jeździłem i byłem no zadowolony. Ten pierwszy moment założenia, człowiek czuje się niekomfortowo, ale to chyba w każdych ortezach, tak.
Ale to z każdą ortezą tak jest.
I później siądzie się na motocykl kilka, kilka chwil i przyzwyczajenie przychodzi.
Znaczy zapomina się, przede wszystkim zapomina się o tym, że się ma ortezę, bo się jest zajętym walką, stojeniem.
Tak.
Natomiast mam nadzieję, że będzie można również z powodzeniem wykorzystywać do jazdy na nartach i na to liczę.
No i zobaczymy.
Z kolegą, który właśnie ma pomiar, wybieramy się za 3 tygodnie na narty, to pewnie może nam się uda przetestować.
Okej. Ja tylko jeszcze na koniec, czy w środku tego wszystkiego chciałem powiedzieć, że te ortezy moje będę sprzedawał. Jeśli ktoś byłby zainteresowany, to proszę piszcie. Moja cena i nie zejdę ani grosza to 4000 zł, czyli jakieś 900 euro, czyli po prostu 50%, nie?
Normal position. This line.
No trwa to tak, jak długo nagrywam ten film, czyli jakieś 15 minut cały czas tutaj mierzymy. Nie wiem co. Z Leonidem jest o tyle sytuacja prosta, a właściwie trudna, że on mówi tylko w języku rosyjskim. Po słowacku ja nie rozumiem, chociaż to blisko polskiego języka, a po angielsku ma akcent rosyjski i nie chcę, żeby ten film wybrzmiał tak jak tamten stary, gdzieś go tam zobaczycie, kiedy robiliśmy takie pomiary ortez dla mnie i dla Dominika, to można sobie go zobaczyć, ten film.
Please front.
Ja myślę, że to wszystko. Wyłączę teraz kamerę. Jeszcze raz załączę i chwilę porozmawiamy z Leonidem. Например, ja robię u ciebie ortezy, kupuję, płacę cash, wszystko, все в порядке, да?
Mhm.
I, например, один года у меня problem z ortezami, что tam coś się rozkręciło albo...
A, okej, rozumiem.
I jest gwarancja?
Sme даем гарантию
Скажи по-русски.
без срока.
Aha.
Гарантия без срока. Плюс free service.
Mhm. Free service, okej.
Free service.
Czyli przez rok gwarancja, a serwis jest za darmo.
Keď zlomil ніякі части, так пише мне до фирмы, до заводу, sme send your parcel.
Mhm. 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 Okej, rozumiem.
Окей?
I ty całą kartotekę?
Keď потребуем великий prawa, великий ремонт, большой ремонт, так попросим дать нам ортезы, sme робим.
Tak. Da. Mhm. Okej, rozumiem. Tutaj kolega, pan Rafał, który... No Rafał, to rozmawialiśmy przed chwilą. Nie chcę, żeby o tak go pokazywać i to jest zrozumiałe. Ja rozumiem, że wszystkie dane tutaj, Leonid, wszystkie dane tutaj, Rydera u ciebie i komputer, da?
Wszystkie dane 2, 2, I 2. Ano, ano, ano,
I kiedy ja napiszę ciebie maila, u mnie problem z ortezą, da, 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 to ty wiesz, okej, okej.
ano, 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 ano.
Tak wsio. Chyba wsio.
Kiedy stracisz ortezy, kiedy потеряешь ortezy, sme robim bez stratnicie.
Da. Okej.
Nie potrzebujemy mieć.
Okej, <laughs> okej. Dobrze, no to ja ci bardzo dziękuję, Leonid, że chciałeś sobie nagrać film.
Дякую.
Kciuki, bo tu na koniec zawsze mamy kciuki, kciuki do góry. Tak, da, Oskar da i jeszcze na Tomka, Tomku kciuk. Dziękuję, trzymajcie się. Hej! Pomiary zrobione, jakieś punkty pozaznaczane, ankieta wypełniona, jeszcze skan, <laughs> jeszcze skan nóg. 360. Nie będę tego w całości nagrywał, bo widziałem poprzednio. Bardzo w porządku.
You got me shaking, yeah, I feel the fever coming on.
22, 23. Daj mi, ja napiszę sobie.
Boy, you know you're all I want. Keep saying that I hate it, but it's kind of fun. Watching me come undone, no more
O, gdzieś tam się zmieściło. Jasno? Da.
Tento ortezy
games. Can't we just say its name?
na первой rami od rotation
Instead of running away and jumping the gun
Da.
and hyperextension.
to play it safe.
Okej, okej.
Let's spend the
Rozumiem. Understand.
Plus
weekend here in this bed.
Da.
We can sleep in and let the feelings overflow.
Tak. Ale nie polecam ci go, dlatego że jest kuzynem.
Useless trying to fight this.
I skanuję nogi.
Let's just give in and let the Overflow.
Leonid. Dobra. Napiąć mięśnie, jeśli one w ogóle są. Tu jeszcze tylko z drugiej strony to pokażę.
I tried to shake it, find a way to get you off my mind. Really tried to draw that line.
Naprawdę, słuchajcie, wygląda to stwarza wrażenie bardzo profesjonalnych ortez.
One look from you, I'm praying I could call you mine. Baby, you got my hands tied.
Dobra, to wszystko.
No more games.
Długi to jak zwykle będzie ten film. Trzymajcie się.
Can't we just say its name?
Tomek, Leonid, trzymajcie się. Tomek, please.
Instead of running away and jumping the gun to play it safe.
Trzymajcie się. Hej!
Oh, it's been a weekend here.